Jak mawia klasyk, wszystko jest dla ludzi, w tym i wszelakie środki odurzające, takie jak alkohol czy narkotyki. Problem alkoholizmu jest dość powszechny, choć trzeba przyznać, że społeczeństwo coraz bardziej świadomie do tego podchodzi, a kultura picia, no bo w końcu nie wypada odmówić albo ze mną się nie napijesz, powoli w naszym kraju zanika. Nie oznacza to jednak, że problemu nie ma. Mają go zarówno przysłowiowi Kowalscy, jak i aktorzy czy reżyserzy. Historia zna wiele przypadków, gdzie znane nazwiska, będąc kompletnie na fazie, odgrywały swoje role i to w taki sposób, że sceny z ich udziałem stały się wręcz kultowe. Ja jestem Ragnarr, a w tym materiale przyjrzymy się temu, jak alkohol wpłynął na kultowe filmy. Chociaż nie tylko alkohol, bo mocniejsze używki też wezmę pod uwagę. No to siup w ten głupi dziób! Najpopularniejszym środkiem odurzającym wśród znanych aktorów jest oczywiście alkohol. I to zarówno w świecie Hollywood, jak i na naszym rodzimym podwórku. Jak wspomina chociażby Cezary Pazura w jednym ze swoich filmów na YouTube, w czasach PRL-u duża część aktorów i artystów waliła gorzałę namiętnie. I mniej więcej w tych samych czasach na zachodzie picie było również czymś normalnym. Podczas zdjęć do Imperium Kontratakuje, które kręcono w Tunezji, dwójka dość znanych dzisiaj aktorów często imprezowała. Mowa tutaj o Harrisonie Fordzie oraz nieżyjącej już Carrie Fisher. Szczyt ich alkoholowych umiejętności przetestowali chociażby członkowie legendarnego The Rolling Stones, którzy w tym samym czasie również w Tunezji byli. To właśnie po jednej z imprez z ich udziałem aktorzy przyszli do pracy dość mocno wstawieni. Kojarzycie sceny, gdzie Han Solo i księżniczka Leia przybywają do miasta chmur? Jak zapewne się domyślacie, aktorzy byli wtedy kompletnie pijani. Jak wspominała pani Fisher dla The Daily Beast, nie chodzili oni wtedy w ogóle spać i byli cały czas pod wpływem. Z relacji świadków wynika, że ta dwójka cały czas się śmiała poza kadrem z każdej najmniejszej głupoty. Nie przeszkodziło to jednak w nakręceniu scen, które każdy fan Gwiezdnych Wojen bez problemu dzisiaj kojarzy. Z alkoholem wiąże się też kolejna historia. Kojarzycie scenę z Apocalypse Now, gdzie kapitan Willard, grany przez Martina Sheena, rozbija pięścią lustro? Część z was zapewne wie, że zarówno rana, jak i krew są prawdziwe. Jednak mniej znanym jest fakt, że Martin odegrał to, będąc kompletnie pijanym. Jak wyznał w jednym z wywiadów, zdecydował się to zrobić, aby zawalczyć ze swoimi demonami. Chodzi oczywiście o nic innego jak o alkoholizm. Podczas kręcenia tej sceny reżyser chciał przestać, ale Martin poprosił go, aby ten dalej nagrywał. Ponadto scena, gdzie aktor patrzy się w wentylator, również została zaimprowizowana.
Martin w tym momencie po prostu się zawiesił, a operator i reżyser postanowili to wykorzystać. I tak oto zarówno fikcyjny kapitan Willard, jak i prawdziwy Martin Sheen byli w tych scenach pijani. Tak samo jak Daniel Radcliffe w nowszych odsłonach Harry'ego Pottera. W wywiadzie dla Hit Magazine aktor zdradził, że przed premierą pierwszej części Insygnii Śmierci wiele razy był na kacu albo pod wpływem podczas kręcenia scen do Harry'ego Pottera. Był świadom tego, że ma problem z alkoholem, potrafił się zamknąć na parę dni i pić samotnie do nieprzytomności, ale nie potrafił sobie z tym poradzić. Jak podkreślił, nigdy nie pił w pracy, ale zaraz po sięgał po butelkę. Daniel przyznał, że stał się samotnikiem i pił tak dużo, bo nie poradził sobie z tak wielką sławą w wieku zaledwie 20 lat. Niestety Radcliffe nie zdradził, w których konkretnie fragmentach był pod wpływem. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy dało mu to lepszych umiejętności aktorskich, czy to też są te słabsze momenty, ale takiego problemu nie będzie z naszym kolejnym bohaterem, Billym Bobem Thorntonem. Aktor ten wcielił się w postać Williego w Bad Santa. Jego bohatera można określić mianem zwyrodniałego alkoholika i aby wczuć się lepiej w rolę, Billy podczas zdjęć pił naprawdę sporo. W wywiadzie dla Film 4 Billy przyznał, że grając tę postać był cały czas pijany. Jak stwierdził, jeśli masz grać tak ekstremalne postaci, to nie możesz być trochę pijany. Musisz się całkowicie zagłębić. I się chłop na tyle zagłębił, tworząc tak dobrą postać, że nominowano go nawet do Złotych Globów za najlepszego aktora komediowego. Nominację, a także nagrodę zgarnął za to Nicolas Cage. Aktor otrzymał Złotego Globa oraz Oscara w 1996 roku za rolę Bena Sandersona w melodramacie Leaving Las Vegas. I jest wielce prawdopodobne, że nie byłoby to możliwe bez jednej ze scen, gdzie aktor był pijany. Nicolas przyznał w programie Inside the Actors Studio, że moment, w którym siedzi w kasynie i w pewnym momencie wpada w szał, przewracając stół, został nagrany w momencie, w którym był na tak zwanej bombie. Na niezłej bombce byli także Brad Pitt i Edward Norton podczas zdjęć do Podziemnego Kręgu. Reżyser tego filmu, pan David Fincher, przyłapał obydwu aktorów na tym, że grali po pijaku. W golfa. Dawid postanowił to wykorzystać i ich wtedy nakręcił. Scena ta została potem wykorzystana w filmie i trzeba przyznać, że wyszła naprawdę dobrze. A co jeśli scena, którą aktor ma zagrać, jest zbyt odważna? Na pomoc w takich przypadkach przychodzi nie kto inny jak pani Gorzałka, chociaż akurat w tym przypadku to Seniorita Tequila. Kojarzycie film Czarny Łabędź? Znajdziemy tam dość odważną scenę erotyczną z udziałem Mila Kunis i Natalie Portman.
Panie, nie mogąc się do tego przemóc, postanowiły nieco się rozluźnić przed odegraniem tej sceny. Uznały, że nie można tego zrobić na trzeźwo i na tak zwaną odwagę wypiły całą butelkę tequili. Identyczna sytuacja była w przypadku Neve Campbell, Denise Richards i Matta Dillona. Przed nakręceniem miłosnego trójkąta do filmu Dzikie Żądze aktorzy musieli nieco się rozluźnić. W tym celu wypili po kilka kolejek tego meksykańskiego trunku, który jak się okazuje jest idealnym środkiem na to, aby przemóc się i nagrać sceny łóżkowe. Najwidoczniej rozbieranie się przed kamerą nie jest takie proste. Prostym nie była także praca przy Easy Rider. Wedle osób pracujących przy tym filmie, sporo producentów filmowych zrezygnowało z tego projektu, ponieważ Dennis Hopper, który wcielał się w Billy'ego, zachowywał się jak nabuzowany paranoik. Był pijany w trupa? Nie tym razem. Za jego zachowanie miały odpowiadać narkotyki, które zbyt często zażywał podczas planu zdjęciowego. Zresztą nie on jedyny to robił. W jednym z wywiadów Jack Nicholson wspomina, że każda nowo nagrana scena równała się z wypaleniem przez niego jointa. Przy okazji dementuje, jakoby fragment, gdzie przemawia na temat UFO, był odgrywany na haju. Jak twierdzi, prawie wszystko powiedział zgodnie ze scenariuszem, a historię o wypalenie 155 jointów podczas filmowania można włożyć między bajki. A skoro już przy Maryśce jesteśmy, to nie wypada nie wspomnieć o Pineapple Express. Film opowiada o dwójce facetów, Dale'u i jego dealerze, którzy są świadkami morderstwa, przez to są zmuszeni do ucieczki i późniejszego unikania oprawców. A w tle tony zielska, które są przez tę dwójkę wypalane. I teraz pytanie, sztucznego czy prawdziwego? Wedle Setha Rogena, który wcielał się w filmowego Dale'a, sceny kręcono z tytoniem, który miał imitować marihuanę. Dodaje jednak potem, że zarówno przed, jak i po kręceniu wraz z Jamesem Franco palili prawdziwe jointy. Można więc śmiało założyć, że panowie większość scen grali pod wpływem tego małego rozweselacza albo zamulacza, zależnie jak kto reaguje. A jak sprawa alkoholu i narkotyków ma się w polskim kinie? I co ważne, jak to wpłynęło na konkretne sceny? Wiemy o kilku takich przypadkach. Na pierwszy ogień pójdzie film Rejs w reżyserii Marka Piwowskiego. Film ten, który jest tak naprawdę jedną wielką improwizacją, opowiada o pewnym gapowiczu, który zostaje wzięty za instruktora kulturalno-oświatowego. Podczas seansu widz jest świadkiem wielu rozmów, które tak naprawdę w ogóle nie były w scenariuszu. Dzieło zostało nagrane metodą dokumentalną, a to znaczy, że nakręcono wszystko, co aktorzy mówili, a później wycięto z tego odpowiedni materiał. I nie byłoby wielu kultowych dzisiaj tekstów, gdyby nie to, że aktorzy nieco sobie wypili. Jak wspominał Janusz Głowacki, współautor scenariusza do filmu, ekipa miała dość spory problem. Aktorzy odmówili wyjścia przed nakręceniem jednej ze scen, tej, gdzie rozmawiają o stanie polskiej kinematografii, i zamknęli się w kotłowni. Jak się później okazało, urządzili tam małą popijawę.
Po wielu próbach wreszcie udało się ich namówić na wyjście. Na nieszczęście reżysera sprawiali dość spore kłopoty. Scenę nagrywano wiele razy, ponieważ Jan Himilsbach, aktor grający Sidorowskiego, cały czas przerywał Zdzisławowi Maklakiewiczowi, filmowemu inżynierowi Mamoniowi. Straciliśmy już wszelką nadzieję, kiedy Janek nagle osłabł, zapadł się w sobie i zamilkł, i na jego twarzy pojawił się wyraz rozpaczliwej koncentracji i uwagi, który słusznie zachwycił swym aktorskim kunsztem publiczność i krytyków, wspomina Głowacki. Jan Himilsbach mówił potem, że był wściekły i rozdrażniony, bo strasznie go suszyło, a naprzeciwko niego siedział facet za kamerą, który popijał sobie piwko, a do tego nie lubił siedzieć obok grubej pani, która w filmie była jego żoną. Tak, on tak powiedział, przynajmniej chłop był szczery, tak jak Witold Pyrkosz, filmowy Duńczyk z vabank. Aktor podczas rozmowy z Anną Pawłowską potwierdził teorię, jakoby w jednej ze scen, w tej gdzie tańczy z Natalią, graną przez Elżbietę Zającównę, był kompletnie pijany. Wróćmy teraz do wspomnianego przeze mnie na początku Cezarego Pazury. Również i mu zdarzyło się wychylić kilka głębszych. W filmie Show z 2003 roku możemy znaleźć scenę łóżkową. Wymagała ona na tyle odwagi, że aktor musiał rozgrzać się nieco przed nagrywaniem. Chodziło oczywiście o wypicie alkoholu. W pewnym momencie, kiedy nagrywano tę scenę, do Cezarego podszedł reżyser. Przerwał mu i powiedział, że nagrają to następnego dnia. Na pytanie Pazury dlaczego, reżyser stwierdził, że nie wiadomo dlaczego, ale niewyraźnie Pazura mówi i scenę tę nagrano kolejnego dnia. Na szczęście takiego problemu nie było przy nagraniach do drugiej części Psów. Kojarzycie scenę, gdzie Waldek odbiera Franca z więzienia? Na aktorów spadał sztuczny deszcz. Sztuczny w takim sensie, że był on puszczany ze specjalnej dyszy z dużymi otworami, aby krople deszczu były widoczne w kadrze. Aktorzy, aby nieco się rozgrzać i lepiej wypaść w tych niesprzyjających warunkach, podczas przerw dolewali sobie alkoholu do kawy. Jak stwierdził Pazura, na tak zwanym rauszu fajnie się gra niektóre sceny, bo schodzą wtedy nerwy, stres i to czasem pomaga. I kto wie, czy przypadkiem ta kawa z prądem nie przyczyniła się do dobrej gry aktorów podczas tej sceny. Jak widzicie, wiele fragmentów filmów mogłoby nie być takimi, jakie je znamy, gdyby nie wcześniejsze odurzenie aktora czy reżysera. I to zarówno jeżeli chodzi o Hollywood, jak i o nasze polskie podwórko. Wedle słów Cezarego Pazury, w polskim kinie w czasach komuny pił praktycznie każdy. Dochodziło nawet do sytuacji, kiedy aktor bardzo dobrze mówił i grał twarzą, ale za to nogi odmawiały mu posłuszeństwa. Wtedy też kamera była skupiona wyłącznie na górze, zaś pod kadrem leżało dwóch facetów i trzymało takiego aktora za nogi. Jak mówi Pazura, dzisiaj od alkoholu już się odchodzi, często jest to warunkiem otrzymania roli, to znaczy bycie trzeźwym. Może to oznaczać albo czystość aktorów, albo przerzucenie się na coś mocniejszego.
Tego nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że nie są to wszystkie przypadki, kiedy nagrywano filmy pod wpływem. Jeśli znacie jakieś, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ja tymczasem się z wami żegnam, do usłyszenia i jakby powiedział rodowity wiking, HD!